Siema. Dzisiaj powiemy sobie o momentach, które zmieniły Brawl Stars. Ale najpierw zostaw suba i lajka, bo ciebie to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje do dalszego działania. Mówiąc o momentach, które zmieniły Brawl Stars, pewnie każdy pomyślał o tej rzeczy, czyli usunięcie skrzynek. Skrzynki to była jedna z najlepszych rzeczy w tej grze. Skrzynki były bardzo losowe, nie wiedziałeś, co w nich trafisz, więc kupowanie skrzyń było bardzo losowe. W przypadku do kredytów, gdzie wiemy, na co zbieramy i co dostaniemy, jak osiągniemy cel. Niby mamy stardropy, ale to już nie jest to samo. Po usunięciu skrzynek Brawl Stars upadł. Ale gdy ludzie się dowiedzieli, co to stardropy, na tą grę był taki hype, że każdy w nią zaczął grać. Starzy gracze powracali, a inni zaczynali grać. Napisz w komentarzu, czy wolisz skrzynki czy stardropy, a ja przypnę ci serduszko. I teraz przechodzimy do zmiany z pionowego stylu grania na poziomy. Tak kiedyś, dokładniej w 2016 roku, jak się nie mylę, w Brawl Stars grało się pionowo, tutaj macie zdjęcie. Grało się wtedy bardzo trudno, gdyż było to na małym ekranie i klikał się czasami joysticka, nie ataki i tak dalej. Gdyż twórcy pomyśleli, żeby zmienić tryb gry, z ustawienia pionowego na ustawienie poziome. Na początku było tym graczom trudno się przyzwyczaić do tego, ale już to jest opanowane. A tak w ogóle to mało kto wtedy grał. Pochwal się w komentarzach, od kiedy grasz w Brawl Stars. Następnie usunięcie Ligi Mocy i dodanie nowych stardropów. Było to dosyć niedawno, bo miesiąc temu. Lecz to duża zmiana, ale na lepsze, bo dodali nowe stardropy. Jak zawsze, z których trafiam tylko błyskotki. Z których da się trafić skina i błyskotki, tutaj macie szansę na dany przedmiot. Ta zmiana zmieniła Brawl Starsa na lepsze, bo wtedy nikt zbytnio nie grał Ligi Mocy, gdyż było to trudniejsze i mało wynagradzane. A teraz nagrody są dobre, nie jest to jakoś trudne i nie wymaga dużo skilla. I nie mogło zabraknąć tutaj dodanie karnetu zadymiarskiego. Wtedy skrzynki się zdobywało inaczej, na ekranie macie zdjęcie. Za 100 żetonów był Brawl Box, te żetony zdobywało się po prostu grając bitwy. Za 10 specjalnych żetonów był Big Box, te żetony zdobywało się wygrywając bitwy. W jeden sezonie skrzynki zdobywało się łatwiej. Ale wiele graczy wolało tamto ustawienie. Następnie jest to usunięcie Alei Pucharków. W sensie Aleja Pucharków dalej istnieje, lecz chodzi o postacie z Alei Pucharków. Większość graczy to pamięta, bo to było w miarę niedawno. W Alei Pucharków były postacie takie jak Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Bo, Tick, Ośmiobitowiec, Emz i Stu.
Postacie w Alei Pucharków według mnie powinny zostać, bo się je łatwiej zdobywało, no teraz też się łatwo zdobywa, ale wtedy się cieszyło, gdy się zdobyło 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10 tysięcy pucharów, bo w nagrodę dostawało się zadymiarza. Teraz przejdźmy do biletów i star pointsów. Bilety to bilet wejściowy na wielką grę, walkę z bossem i tego typu. Zdobywało się je w skrzyniach w przedmiotach bonusowych, lub kupywało się je w ofertach za gemy lub za pieniądze. Star Pointsy to waluta podobna do błyskotek, ale za Star Pointsy kupowało się mecha skiny lub jakieś jak się pojawiły w gwiezdnym sklepie. Większość graczy wraz ze mną uważa, że Star Pointsy były lepsze od błyskotek, bo się je łatwiej zdobywało. Star Pointsy można było uzyskać poprzez kupienie pakietu za gemy lub pieniądze, i za wyzwania w grze np. Brawl Stars Championship. To tyle na dzisiaj, zostaw suba i lajka. Cześć.